Jestem w Stargardzie Szczecińskim w Centrum Nauki Filary, gdzie przez 2 dni, przez sobotę i niedzielę były organizowane warsztaty i są nadal organizowane warsztaty. Warsztaty mistrzów LEGO, gdzie dzieci mogły budować, nie tylko dzieci, ale młodzież mogły budować wspólną pracę, uczyć się bardzo ważnych wartości, czyli pracy w zespole, mogły zyskiwać kreatywność, bo jedne dzieci drugim pomagały. Mieliśmy też wspólny cel do osiągnięcia. Musieliśmy zbudować panu Andrzejowi fabrykę, dom, posiadłość, samochody, samoloty. No bardzo, bardzo duże rzeczy. Dzieci mega się angażowały. I najlepsze rzeczy, które z tego powstały i to, co wydaje mi się wyniosły po tych warsztatach, jest taka praca wspólna wszystkich tutaj osób, dogadywanie się między sobą, co w dzisiejszych czasach jest takie, że każdy siedzi przy tych ekranach, wiecie, i ciężko się poznawać. One pomimo tego, że się nie znały, zostały dobrane w grupy według zainteresowań i wyszło to fajnie. Zresztą zobaczcie na tym filmiku, jak to było od kuchni.